Gigantyczny powerbank, sześć tysięcy miliamperogodzin albo dwieście dwadzieścia dwie watogodziny. Zobaczymy, czy to polega na prawdzie i jak się to urządzenie spisuje. Od AliExpress ten sprzęt do mnie przyjechał i cieszę się, że producent tutaj nie ściemnia, nie wymyśla, że to będzie miało dwieście watów, pięćset watów, tysiąc watów. dwadzieścia watów. Realna moc. Realna potrzebna moc do pracy na co dzień z jakimiś urządzeniami, akcesoriami. Pojemność trochę abstrakcyjna, form factor duży, no ale zobaczmy, jakie prądy i napięcia. Wszystko w granicach normy, wszystko w granicach rozsądku, wszystko w granicach potrzeb. Rozmiar macie, waga jeden i dwie dziesiąte kilograma. Tak więc to nie jest sprzęt do noszenia w tylnej kieszeni. W opisie filmu zawsze znajdujecie link do takiego produktu, do ceny. Jak będą jakieś kody, promocje związane z AliExpress, dam wam znać w opisie. Producent na stronie nam deklaruje, że będziemy w stanie naładować dwadzieścia razy smartfon, pięć razy laptop, czterdzieści osiem godzin będą działały żarówki i sześć i pół godziny wentylator. Pamiętajcie, że przy tej wielkości akumulatorów nie będziecie w stanie wnieść tego powerbanku na pokład samolotu, bo tam dopuszczone jest tylko dziewięćdziesiąt dziewięć watogodzin. W zestawie z tym powerbankiem przewód U S B typ C, będziemy nim zarówno ładowali urządzenie, jak i rozładowywali. Musimy mieć oczywiście swój zasilacz. Jak widzicie, jest to w takim stylu takiego małego kontenerka, plastik żółty, dobrej jakości, nie mam żadnych zastrzeżeń. Było oznaczenie producenta, oznaczenie modelu i oznaczenie mocy dostępnej w tym urządzeniu. Mamy to opisane i to faktycznie, co jest napisane, będzie dowiezione, to już wam zaspoiluję. Na tylnej części powerbanku mamy wypisane wszystkie złącza oraz dostępne na nim prądy i napięcia, tak więc musicie wiedzieć mniej więcej, jak, co potrzebuje wasze urządzenie i czy to będzie jak najbardziej ok. Na froncie mamy cały zestaw gniazd U S B, cztery gniazda U S B typ A, dwa gniazda U S B typ C. Jak widzicie, paseczek taki również kolorystycznie fajnie dopasowany do tego urządzenia. W górnej części mamy dwa złącza U S B typ A i jedno wejście, wyjście C. Mamy latarkę, którą możemy sobie uruchomić, takie diody podświetlające. Mamy wyświetlacz z procentem naładowania tego powerbanku. On zresztą będzie nam też podczas ładowania pokazywał, jak bardzo już jest to urządzenie naładowane. Przycisk będzie sterował nam tymi latarkami, jak i tym wyświetlaczem, tak naprawdę załączeniem urządzenia. Jedno naciśnięcie to jest włączenie powerbanku, dwa naciśnięcia wyłączenie. Dłuższe przytrzymanie to jest włączenie tych latarek. Próbowałem, czy, czy potrójne naciśnięcie coś robi, ale nie robi. Instrukcja była w języku chińskim, tak więc trochę na czuja tutaj jechałem z tym tematem. Na dole mamy dwa wyjścia U S B typ A, tylko wyjścia i wejście U S B typ C. Tak więc jeśli chodzi o C, to wyjście jedno, wejścia dwa. No jak widzicie, cztery złącza U S B typ A, dwa szybkie i dwa takie zwykłe pięciowatowe.
Odpytujemy jedyne wyjście U S B typ C, Power Delivery trzy zero, dwadzieścia dwa waty, współpraca z firmą Apple, Samsung, A F C, Huawei, F C P i S C P, Quick Charge dwa, Quick Charge trzy, tak więc dużo standardów obsługiwanych, to do dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu watów. To co zielone jest, to co czerwone nie ma. Oczywiście odpaliłem Wam również wyzwalacz do Power Delivery, żeby zobaczyć, jakie mamy prądy i napięcia dostępne. Jak widzicie, pięć, dziewięć i dwanaście voltów z takim amperażem, jak jest widoczny na ekranie. Sprawdzam również złącze U S B typ A, gdzie jest oznaczone jako Fast Charge. Jak widzicie, Apple, Samsung również jest, jest Huawei, F C P, S C P, Quick Charge dwa, Quick Charge trójka dostępny, VOOC Dash Super Warp też jest dostępny. To rzadko się zdarza, bo chyba pierwsze urządzenie, które to obsługuje na złączu U S B typ A i dokładnie tożsame, tożsame informacje będą na tym drugim złączu U S B typ A, które jest oznaczone jako Fast. Dwa kolejne porty U S B typ A, te pod wyświetlaczem i tutaj mamy pięć voltów, dwa ampery, tak producent deklaruje i to na tych portach otrzymujemy. Najistotniejsza rzecz dla powerbanku, pomiar pojemności. Pomiar trwał trzydzieści siedem godzin, czterdzieści pięć minut i trzydzieści jeden sekund i to było pięć watów, pięć voltów, jeden amper, sto dziewięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt watogodziny. To jest rezultat, no zobaczycie zresztą w tabeli, przyzwoity jak dla tego urządzenia w tej kategorii cenowej. Potem oczywiście nastąpiło ładowanie, sprawdzałem, jakimi prądami, napięciami to urządzenie się ładuje. Mamy oznaczenie, że się ładuje, mamy oznaczenie w momencie, kiedy jest ładowane tym, że wyświetlacz wam mruga i pokazuje aktualny stan naładowania tego urządzenia. Za chwilę też prześledzimy, jakim prądem to urządzenie się ładowało w, i ile czasu to nam wszystko zajęło. Kolejny test, obciążenie maksymalną mocą. Przez cały ten test urządzenie pracowało osiem godzin czterdzieści jeden minut pięćdziesiąt osiem sekund i tutaj mamy sto siedemdziesiąt pięć przecinek trzysta trzydzieści trzy watogodziny. Tak wygląda wykres, jak wyglądało ładowanie. Moc siedemnastu watów jest wykorzystywana na napięcie dwunastu voltów i prąd jeden i cztery dziesiąte ampera. Końcówka oczywiście to sobie spada, to taka jest charakterystyka każdego z akumulatorów litowo-jonowych, czyli do pełna naładowanie będzie trwało czternaście godzin i pięćdziesiąt minut, a doładowanie do tak mniej więcej osiemdziesięciu procent myślę, bo akurat nie patrzyłem nie patrzy-, na, na, na wyświetlacz, to mniej więcej dwanaście, no trzynaście godzin. trzynaście godzin leci pełną mocą, a między trzynaście a czternaście czterdzieści dziewięć już ta moc spada, bo akumulator jest coraz bardziej pełny. Teraz tabela z naszymi wynikami. Przypominam, że macie linki zawsze pod każdym filmem na kanale TestHub do tych wyników, ładowarek, akumulatorów i innych rzeczy, które testuję. Dzisiaj zakładka Powerbanki. Mamy oznaczenie cztery złącza A jako wyjścia, jedno C wejście, wyjście i jedno C jako wejście. dwadzieścia watów maksymalnie to się sprawdziło, sześćdziesiąt tysięcy miliamperogodzin dwieście dwadzieścia dwie watogodziny i zmierzone, a pojemność to jest sto dziewięćdziesiąt przecinek trzysta osiemdziesiąt watogodzin. To jest niżej o czternaście procent od deklarowanej, ale pamiętajcie, że takie urządzenie cały czas pracuje przez te trzydzieści osiem godzin, które żeście widzieli trwania tego testu. Pracuje też na przykład wyświetlacz i on też zużywa energię. Tak więc to czternaście procent nie jest fa-, w-, takim złym, em, rezultatem. Jak widzicie tutaj na poszczególnych powerbankach, które testowałem, e, no to to czternaście można by powiedzieć, że to jest taki środkowy wynik. Tutaj jest, e, przy mocy pełnej obciążeniu, czyli przy, przy tych dwudziestu e, watach, które mogłem z tego powerbanku wyciągnąć i tutaj ten oto odstępstwo jest o dwadzieścia jeden przecinek zero dwa procent. Tak więc te wyniki wyglądają tak, jak sami widzicie. Tyle. Tradycyjnie w opisie filmu znajdziecie link do tego urządzenia. Zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.